Wago, dlaczego zostajesz sama? Z tobą świat jest lżejszy, bo tworzysz piękno i spokój. Ale czasem unikasz burzy i druga osoba czuje, że brak miejsca na emocje. Chcesz, żeby było dobrze i godzisz się nawet jak w środku myślisz inaczej. I partner już nie wie, co tak naprawdę czujesz. Twoja potrzeba równowagi unika konfrontacji, a niewypowiedziane słowa rosną i w końcu ktoś odchodzi. Nie z powodu kłótni, tylko przez ciszę, która była między wami. Bardzo chcesz, żebyście byli szczęśliwi, tylko zapominasz o swoim głosie. A ktoś chce znać ciebie prawdziwą, a nie twoją zgodną wersję. On odchodzi, bo chciał zobaczyć w twoich oczach prawdę, bo prawdziwa bliskość rodzi się nie z unikania, ale z odwagi, by pokazać siebie w całości. Więcej w prywatnej sesji tarota.